Cześć moi kochani, chciałbym was serdecznie zaprosić na mój pierwszy filmik z wypadu w góry, w którym będziemy wchodzić na Świnicę, lecz zacznijmy od początku. Szybkie ogarnianie i pakowanie się po pracy i wyjeżdżamy w 500-kilometrową trasę, lecz bez zbędnego gadania słyszymy się już na miejscu. A więc tak, zacznijmy od początku. Ruszamy z parkingu z Kuźnic, ale że ja jako osoba początkująca, idąc na żywioł, oczywiście musiałem pomylić wejścia i wszedłem nie tym szlakiem co trzeba. Także ruszamy niebieskim szlakiem z odejścia na Solową Przełęcz do przełęczy między kopami. Chciałbym też poruszyć kwestię chodzenia samemu w nocy na jakieś wschody słońca. Generalnie odradzałbym takich wypadów osobom bez doświadczenia i którzy mają słabe nerwy. Ja osobiście pokonując ten odcinek półtorej godzinny samemu przez lasy, nigdy w życiu się tak nie bałem, zresztą 50% trasy przez te lasy pokonywałem biegiem, co widać na załączonym obrazku. Po 2 godzinach i 8 kilometrach docieramy do skrzyżowania, na którym możemy udać się w prawo na Kasprowy Wierch lub w lewo czarnym szlakiem w stronę Przełęczy Świnickiej. Tutaj szybka nauka oznaczeń na szlaku. Takie oznaczenie biało-czarne oznacza, że musimy skręcić z załamaniem 90 stopni w lewo, a kolor czarny, tak jak pewnie wielu z Was myśli, że to są kolory trudności, to nic bardziej mylnego. Kolor czarny oznacza, że jest to krótka trasa dojściowa, a więcej oznaczeń będziecie mieli w tle odcinka. Tutaj zaczynamy pierwsze trudniejsze fragmenty, czyli Świnicką Przełęcz. Tętno zaczyna się wahać pomiędzy 150 a 160. W niektórych miejscach trzeba się wspomagać rękoma. Najgorszym utrudnieniem jest to, że w niektórych miejscach obsuwają się kamienie i zaczyna się robić coraz zimniej. Dochodząc do końca przełęczy zaczyna się robić coraz widniej i pomału zaczyna się robić piękne niebo. Wtedy już wiedziałem, że będzie bardzo ładny wschód słońca.
Ze Świnickiej Przełęczy zostaje nam ostatnia prosta, czyli jakieś 40 minut do szczytu. Atakując już sam szczyt, po drodze mijam siedzącą samotną dziewczynę, do której dosiadam się na rozmowę. Nie śpieszyło nam się, bo oboje wiedzieliśmy, że mamy czas i spokojnie zdążymy na wschód, a nie chcieliśmy zmarznąć na samym szczycie. Po krótkiej rozmowie naszym oczom ukazały się dwie kolejne dziewczyny, które zaczęły schodzić w dół, bo myślały, że się zgubiły, lecz po uspokojeniu dziewczyn wszyscy razem doszliśmy na szczyt. Po 3,5 godzinie docieram na szczyt Świnicy, na którym zostało nam podziwiać piękny wschód słońca, na który zostawiam Was z muzyką. I koniec podziwiania pięknych widoków, trzeba zacząć schodzić. Schodzimy tą samą trasą ze Świnicy na Świnicką Przełęcz, później w stronę Hali Gąsienicowej, z której idziemy już do samych Kuźnic.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który Kocha i rani nas dzień w dzień, gdzieś na szczycie góry. Wszyscy razem spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęło się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać. Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny? Najlepsze są dla ciebie młode ofiary. Nigdy nic ci nie zrobiła, traktujesz się jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Nie jednemu od wielu lat najbliższych ziomów brak. Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
Tutaj byliśmy i plan był jeszcze, żeby iść na Kościelec, lecz przez brak snu i ból pleców niestety musiałem odpuścić.
Gdzieś daleko i bardzo wysoko, gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa tam nogą, gdzie spokój, harmonia i natury zew, gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew. Wschód słońca pada na twarz, wypełnia twą duszę, którą ciągle masz.
Ostatnie spojrzenie na piękną Świnicę i obok nas znajduje się zielony staw gąsienicowy.
Wydaje się tobie, że te uczucie już znasz, ale ono wcale nie jest ci znane, chociaż było pisane i pisane też jest tam. Także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już sam. Spotkasz ludzi, których tak bardzo kochałeś, choć
A tutaj Kasprowy Wierch. Tak wyglądało moje ostatnie półtorej godzinne zejście do samego parkingu w Kuźnicach. Serdecznie chciałbym podziękować, jeżeli dotarłeś do tego momentu i chciałbym Cię prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji na tym kanale. Do zobaczenia na szlaku. Hej!
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień. Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
Go, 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 ja, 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 go, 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 ja, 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 ne.